Siemka. To jest film o wspomaganiu. Nieraz po wymianie pompy wspomagania na używaną dzieje się jakiś tam błąd, że się świeci, wspomaganie działa ciężko i często ludzie na to przyjeżdżają. Co, co to jest za błąd w ogóle? E, najczęściej we wspomaganiu po wymianie w samochodzie jest taki problem, że, że nie działa po prostu to wspomaganie jak należy, albo działa normalnie, tyle że się świeci i ludzie po prostu nieraz piszą herezje na, na forach, a niektórzy po prostu wiedzą, że trzeba je zaprogramować i przyjeżdżają w takim celu nieraz do mnie albo do moich znajomych. Żeby zlikwidować taki błąd, to najpierw trzeba go sprawdzić, jaki to jest na przykład. Tutaj mam już odpalony sprzęt. Diagnostyka, wybieramy rok. Jakiś tam, jakiś tam samochód. Vectra C. Jest. Podwozie. E H P S. Włączyć zapłon. Auto jest odpalone. We wspomaganiu jest jeden błąd. Zaraz zobaczymy jaki. Odczytaj błędy. Jakie to są? C tysiąc pięćset trzydzieści dwa. Taki numer błędu. Sygnał czujnika kąta obrotu kierownicy, przerwany obwód lub napięcie za wysokie. Tak to najczęściej jest, jak jest pompa od Angola wstawiona. Jest z tym problem. Najpierw trzeba sprawdzić w takiej sytuacji, czy Czy po prostu jest w tym samochodzie E S P. Oczywiście mogę Wam pokazać, że wyzerować tego błędu się nie da. Silnik już uprzednio wyłączyłem. Proszę bardzo. Wykasuj. Błąd powraca. Nic to nie da oczywiście. Trzeba taką pompę po prostu zaprogramować. I się programuje. To jest akurat pięć minut roboty. Tu jest konfiguracja samochodu. Trzeba ustawić wszystko tak, jak ma być w samochodzie. Tu już jest niezgodność. Jeżeli auto ma E S P, Y R S musi występować. W tej pompie najwyraźniej było wcześniej ustawione inaczej. Tutaj też jest moduł sport, który nie występuje. Trzeba pozmieniać zgodnie z tym, co jest na aucie. Tutaj jest ksenon jest, czyli ta funkcja wyżej właśnie od tego. Reszta się zgadza. <clears throat> Zaprogramować indeks kodów w pompie wspomagania. To polega na tym, żeby wybrać silnik, jaki jest, i indeks się dobierze sam. Tu jest silnik taki. Diesel. Najgorszy na świecie. Podobno. I tu się wybiera konfigurację wariantów programu. Tu jest kierownica z lewej strony. Tu są normalne kraje. Trzeba ustawić. I tutaj jest E S P. Czy występuje? Czy nie? No w tym samochodzie występuje. I jeżeli się ustawi E S P zgodnie z autem, To błąd, który wcześniej był pokazany, nie powinien występować. Wróćmy teraz do błędu. F zero to błędy. Odczytaj błędy, albo wejdę od razu w wyzerowanie i pokaż błędy, jakie są. Widzicie? Sygnał czujnika kąta obrotu, ten sam, który był. No, wykasuj błędy. O, majster coś zjebał, bo nie idzie skasować. Powiem wam jedno, gówno prawda. Po zaprogramowaniu takiej pompy wystarczy wyłączyć zapłon, włączyć zapłon i sprawdzić jeszcze raz, czy on się wykasuje. No oczywiście się wykasuje, nie? No. Po prostu musi nastąpić ponowna sesja uruchomienia urządzenia pompy wspomagania. I tyle. I urządzenie teraz jest zaprogramowane poprawnie. Nie ma błędów. Wejdę jeszcze raz, żeby pokazać. Nie ma błędów. No i po odpaleniu kierownica chodzi lżej, co czuć od razu, że chodzi lekko sobie. Nie ma gadania, że coś nie chodzi. Tak w ogóle to nagrałem ten film, ponieważ mnie zainspirowała pewna osoba, którą znam osobiście, bo są na takim Facebooku takie grupy, gdzie rządzą sami debile Jeżeli ktoś próbuje doradzać tak jak należy, zgodnie z prawdą i sztuką, to są głąby, którzy potem wsiadają na taką osobę, bo oni wiedzą lepiej, a to są zwykłe skurwysyny, którzy nic nie potrafią i jedynie pisać herezję i pierdolić yy, i atakować ludzi, którzy coś wiedzą i próbują pomóc człowiekowi, który ma problem, ale większość ludzi, którzy na tych grupach tam są, nic sobą nie reprezentują, wiedzą tylko tyle, ile widzieli. Ale widzieli tylko to, co tam, gdzie byli, czyli w dupie. A co wiadomo, co mogli widzieć w dupie, to każdy chyba wie. No nic, kończę ten film. Pozdro dla Bulusia. Specjalnie dla ciebie to nagrałem.